W Wierzchowisku uczczono Narodowy Dzień Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką. Wójt Dariusz Pomada złożył wiązankę kwiatów i zapalił znicze przy mogile małżeństwa Franciszki i Józefa Sowy oraz siedmiu innych osób, w tym pięciu obywateli Polski narodowości żydowskiej, którzy zostali rozstrzelani przez niemieckie wojsko pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. W dzisiejszych uroczystościach udział wzięli synowie i wnuk małżeństwa Sowów.
Ja jako dziecko, dziesięcio-dwunastoletnie, chodziłem na granicę i przynosiłem tu Żydom jedzenie. Razem z moją siostrą Ireną, która była ode mnie dwa lata starsza. A brat nie mógł chodzić. Nie mógł chodzić, bo w każdej chwili, gdyby go złapali, to by wylądował w obozie. Auschwitz-Birkenau lub w innym, prawda, obozie. Bo już miał na tyle lat, że Niemcy mogliby go szybko zniszczyć.
To miejsce to inicjatywa rodziny Sowów, dzieci, które były świadkami tej tragedii, zamordowania ich rodziców, ale też duża inicjatywa, duży wkład Instytutu Pileckiego, który wyszedł z inicjatywą upamiętniania takich miejsc w całej Polsce i takie jedno miejsce właśnie tutaj w Wierzchowisku, ustawiony ten obelisk z tablicą pamiątkową. Była piękna uroczystość. W tej chwili składamy kwiaty w tym miejscu. Przychodzi tutaj szkoła z dziećmi, żeby ta pamięć nie zaginęła.
Znajdująca się w Wierzchowisku w gminie Mykanów mogiła jest jedną z niewielu, gdzie razem pochowano w tym samym czasie i miejscu Żydów oraz ukrywających ich Polaków. To jedno z tych miejsc, które przypominać mają o okrucieństwie wojny i dawać przestrogę kolejnym pokoleniom.
To miejsce dla mnie to jak cmentarz może społeczeństwa. Dla mnie tym bardziej. Dla mnie to jest cmentarz rodzinny. To moje pole tutaj, ta droga, to jest zroszona krwią moich rodziców i osób tutaj leżących. Kiedy ja tutaj przybywam i moja rodzina, przychodzimy tu z wielką powagą. Zawsze z kwiatami, ze świecami, prawda? Modlimy się tutaj.
Sytuacja polityczna w tej chwili jest taka, że praktycznie te miejsca nabierają no, podobnej symboliki i miały za zadanie uchronić przez pokazanie tych tragedii, uchronić przed takimi tragediami w tej chwili, no ale doniesienia z Ukrainy są bardzo podobne. Ludność cywilna na Ukrainie jest mordowana i to bestialsko mordowana i pewnie takich pomników na Ukrainie też się pojawi z czasem. Podobnych pomników na pewno wiele.
Jednym z symboli niemieckich zbrodni dokonanych w odwecie za ratowanie Żydów jest tragiczny los Ulmów z Markowej na Podkarpaciu, zamordowanych przez Niemców dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. To właśnie w każdą kolejną rocznicę tego wydarzenia obchodzony jest od dwa tysiące osiemnastego roku Narodowy Dzień Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką.